Mamy такого сусіда, co 300 lat nie daje nam żyć na spokojnie.
Bardzo się cieszę, że dzisiaj mogę tak się ubrać i nie bać się o swoje życie.
Z jednej strony, owszem, wygląda tak, jakby Kijów żył normalnie, ale to państwo, to społeczeństwo jest absolutnie straumatyzowane i tę traumę będzie przepracowywało wiele pokoleń Ukraińców. Widzicie to morze flag ukraińskich. Nie wiem, ile tych flag jest, no tysiące, tysiące na pewno. Te flagi wbijają tutaj bliscy, znajomi żołnierzy, którzy zginęli na froncie, którzy zginęli w walce o niepodległość Ukrainy. Na Placu Niepodległości jest morze ukraińskich flag. Na każdej z tych flag są konkretne dane konkretnego żołnierza.
Partnerem głównym kanału Zero jest rockejobs.pl, gdzie wybierasz spośród tysięcy ofert pracy. Od teraz także dla kierowców, gastronomii i ochrony zdrowia.
Partnerem programu jest XTB. Właściwe miejsce dla Twoich inwestycji. xtb.pl.
Nagrywam dla Was ten film dokładnie 24 sierpnia, dokładnie w Dniu Niepodległości Ukrainy i w dniu wizyty prezydenta Andrzeja Dudy i premier Litwy tutaj w Kijowie. Swoją drogą skromna delegacja jak na ogromną stawkę. Przypomnę, Dzień Niepodległości Ukrainy. To przecież o niepodległość Ukrainy, o jej niezależność od Rosji toczy się tutaj gra. Wy możecie ten film zobaczyć później ze względu na wywiad z prezydentem, który oczywiście był ważniejszy do opublikowania, ale bardzo mi zależało na tym, żeby pokazać wam ten Plac Niepodległości, Majdan Niepodległości, absolutnie szczególne dla Ukraińców miejsce, dlatego że to miejsce pozwoli mi też opowiedzieć wam, podzielić się moimi przemyśleniami dotyczącymi właśnie tej walki o ukraińską niepodległość, która toczy się każdego dnia. Majdan Niepodległości to jest takie miejsce, gdzie codziennie właściwie można spotkać różnego rodzaju protesty. Tutaj przejeżdżają oficjalne delegacje, przejeżdża prezydent Wołodymyr Zełenski, dlatego stoją tutaj kilka osób z plakatami, ale nie zawsze są to duże protesty. Jedna z dziewczyn trzyma plakat, że nie można wygrać wojny na plecach wolontariuszy i to pokazuje też, jak duże zaangażowanie tego ukraińskiego społeczeństwa w tę wojnę pozwala po prostu dalej tę wojnę toczyć. No i te protesty też pokazują, że są problemy w ukraińskim społeczeństwie. Nikt nie ukrywa, że ich po prostu nie ma. Im dłużej ta wojna się toczy, tym więcej tych problemów widać i z korupcją, i z taką wewnętrzną walką ukraińską. Ale to naprawdę nie zmienia faktu, że ja tak czy inaczej podziwiam Ukraińców za ich wolę walki, za tego ducha walki. Pierwsze, co wam się tutaj właśnie w samym centrum Kijowa, w najbardziej rozpoznawalnym miejscu, skąd lajfują dziennikarze z całego świata, opowiadając o ukraińskiej wojnie, pewnie pierwsze, co wam się rzuca w oczy, to to, że Życie tutaj toczy się normalnie. Widzicie ludzi, którzy chodzą po ulicy, więc właściwie jaka wojna? O tej wojnie moim zdaniem najbardziej świadczy to, że ludzie są ubrani w wyszywanki, czyli w te tradycyjne stroje ukraińskie. Przed chwilą przebiegł pan w koszulce z napisem Ukraina, uprawiając jogging. Tutaj za mną pani ma właśnie tradycyjną ukraińską sukienkę z wzorem ukraińskim. Oni w ten sposób podkreślają tą swoją tożsamość narodową.
Dzisiaj jest ważny dzień dla mnie, dla naszego kraju i dlatego postanowiłam, że mogę tak się ubrać, bo mam na to prawo. Kiedyś tak, na pewno nie było tak to rozpowszechnione jak teraz. Poza tym bardzo się cieszę, że dzisiaj mogę tak się ubrać i nie bać się o swoje życie.
A co oznaczają? To są wszystko wzory ukraińskie.
Tak, to jest bardziej z Karpat taki wzór. A akurat to dostałam w prezencie od mojej koleżanki z Warszawy. I to jest sukienka taka bardziej no, z Polski.
A mówi pani po polsku, bo spędziła pani trochę czasu w Warszawie.
Studiowałam w Polsce, w Krakowie, ale potem przeprowadziłam się do Warszawy.
A teraz mieszka pani tu.
Tak, tutaj. Wróciłam do domu.
I trudno mieszka się w mieście, w którym co chwilę są alarmy, czy można się do tego przyzwyczaić?
Trudno, <laughs> ale znaczy musimy z tym żyć, bo takie jest nasze życie teraz.
Chcemy mieć po prostu prawo do życia na swojej ziemi.
Czyli nie planuje pani stąd wyjeżdżać?
Byłam za granicą rok, może nawet półtora, i wróciłam, bo chcę żyć na swojej ziemi.
Życie się toczy normalnie, jeżdżą samochody, jest sobota, więc ludzie może dzisiaj nie poszli do pracy, ale można tutaj kupić kawę, usiąść, napić się, pięknie świeci słońce i nie widać za specjalnie takich oznak wojny, jakbyście sobie tę wojnę wyobrażali, ale to nie znaczy, że nie ma tutaj alarmów i to wcale nie znaczy, że to życie tak całkiem normalnie się toczy, bo to też nie jest tak, że to jest jedna Ukraina i że zdjęcia, które być może oglądaliście w internecie z dyskotek pełnych Ukraińców, którzy śpiewają po rosyjsku, czy z pełnych restauracji w Kijowie, owszem, one pełne pewnie dzisiaj po południu będą, ale to jest tylko część tej prawdy, bo owszem, w Kijowie da się mieszkać, ale ja znam co najmniej kilka, znam osobiście matek z dziećmi, które nie dały rady tutaj mieszkać ze względu na te ciągłe alarmy. Ukraińcy się do nich przyzwyczajają, kiedy wyje tutaj syrena, ją tutaj na Placu Niepodległości również wtedy słychać. Kiedy wyje syrena, to wszyscy Wiedzą, w jaki sposób sprawdzić, czy to jest rakieta, czy to jest dron, czy to został poderwany rosyjski samolot. Wszyscy mają tutaj aplikacje, wszyscy są podłączeni do odpowiednich kanałów na komunikatorze Telegram, który tutaj jest bardzo popularny. I obserwując ludzi, widać, czy rzeczywiście trzeba biec do schronu, bo wtedy widać, że wszyscy do tego schronu, do metra. Tutaj jest wejście do podziemi i tam z tego wejścia do podziemi można zejść do metra. Ta stacja jest tutaj w tej chwili pod nami. Wszyscy wtedy właśnie w tym kierunku biegną, albo wyje syrena i wszystkim ona już spowszedniała i nikt absolutnie wtedy nie zwraca na nią uwagi, więc najlepiej, żeby <laughs> być bezpiecznym w Kijowie, to trzeba obserwować to, co robią ludzie. Ale to nie jest łatwe tak żyć, szczególnie jak się ma małe dzieci, szczególnie jeżeli te dzieci płaczą wybudzone w nocy, kiedy muszą po raz kolejny zejść do piwnicy. To nie jest łatwe też mieszkać w miejscu, w którym mężczyźni, to też jest część tej prawdy, boją się po prostu wychodzić z domu, bo nie chcą na przykład brać udziału w tej wojnie. To nie jest proste, jak się pojedzie na przykład do jakiegoś centrum rehabilitacji i rozmawia się z pokaleczonymi, najczęściej młodymi mężczyznami bez kończyn, którzy wrócili właśnie z tej strefy wojny, z tej strefy, gdzie te walki z Rosjanami się toczą.
Воевал я.
Sam walczyłem. Zostałem ranny i teraz przechodzę rehabilitację.
Реабилитация. Все больше и больше флагов появляется.
Ale tu pojawia się coraz więcej flag. Chłopaki giną.
Это как бы место для того, чтобы людям показать, сколько наших ребят.
W tym miejscu można to ludziom pokazać, ilu naszych ginie za to, żeby nasz kraj był wolny.
У нас была свобода.
Час війни ми платимо bardzo drogu cenu, najdroższą cenu. Oddamy życie, zdrowie nasze, nasi chłopaki w wojsku. Wiem, bo też jestem w wojsku, ale nie mamy innego wyjścia. Bo mamy takiego sąsiada, co 300 lat nie daje nam żyć na spokojnie. I teraz nastał czas postawić kropkę w tym pytaniu, co bo nas zawsze wiedział o tym, co Ukraina to jest osobna kraina i my mamy i będziemy wolni żyć jak chcemy, z kim chcemy i tak i będzie. Dziękuję bardzo za pomoc, bo to dużo, dużo jest dla nas. Wiemy, co Polaki dopomagają nam. Dziękuję i sława Ukrainie!
Więc z jednej strony, owszem, wygląda tak, jakby Kijów mieszkał normalnie, ale tak żył normalnie, ale to państwo, to społeczeństwo jest absolutnie straumatyzowane i tę traumę będzie przepracowywało wiele pokoleń Ukraińców. Tutaj kolejna pani, która właśnie, tak jak wam mówiłam, jest ubrana <clears throat> w takie narodowe wzory ukraińskie i to widać tutaj na każdym kroku. I teraz to miejsce, do którego doszłam, widzicie to morze flag ukraińskich.
Nie wiem, ile tych flag jest, no tysiące, tysiące na pewno. Te flagi wbijają tutaj bliscy, znajomi żołnierzy, którzy zginęli na froncie, którzy zginęli w walce o niepodległość Ukrainy. Na Placu Niepodległości jest morze ukraińskich flag. Na każdej z tych flag są konkretne dane konkretnego żołnierza. Nie wszystkie, one są oczywiście pisane w języku ukraińskim. Tutaj będzie lepiej pewnie widać w momencie, kiedy widzicie zdjęcia. Demidow Kirillo Maksymowicz, urodzony w 98 roku, zmarł w roku 2023, dokładnie 6 sierpnia. I widać tutaj takie zdjęcia i takie flagi. Tutaj kolejny z chłopców zmarł, 96 rocznik urodzenia, zmarł w kwietniu 2022 roku, czyli chwilę po tym, jak zaczęła się wojna. I trochę jest takich zdjęć. Na każdej fladze też, jeżeli jest bardziej wyraźnie napisane, to można te daty śmierci odczytać. Tutaj na przykład jest tylko nazwisko i jest też, tu możecie zobaczyć flagi Polski, dlatego że polskie ofiary tej wojny również są i można tutaj na pewno spędzić wiele godzin, zastanowić się nad tymi historiami ukraińskich żołnierzy, ale jest to taki symboliczny, no po prostu cmentarz w centrum ukraińskiej stolicy. I przyznam wam szczerze, że no nie bywam w Kijowie co tydzień, bywam tu <laughs> od czasu do czasu, co kilka, co kilkanaście miesięcy. No i tych flag za każdym <laughs> razem jest więcej. No i to jest takie trudne doświadczenie. Tak samo zresztą jak się jedzie samochodem przez terytorium ukraińskie i jeżeli się mija cmentarze, to od razu widać, gdzie są pochowani żołnierze, którzy zginęli na froncie, dlatego że to są świeże groby, flagi wiszące, wieńce i też widać, jak dużo jest po prostu tych świeżych grobów pochowanych ukraińskich żołnierzy.
Такое сакральне місто, ну, для більш військових пам'ять погибших побратимів, родственники, діти, племянники, а сугубо дурачок.
Dla niektórych to miejsce sakralne, święte. Przede wszystkim dla wojskowych. To jest miejsce pamięci o kolegach, którzy zginęli. Przychodzą tu ich krewni, dzieci. A winny jest ten głupiec Putin, kreatura, niech go szlag trafi.
Махло, шлях би його трафив.
To pamięć o kolegach. Sam byłem żołnierzem. W 2015 roku walczyłem w Doniecku. Mam co wspominać, to kamień na sercu.
Ale ta walka nie zaczęła się w 2022 roku, chociaż te flagi zaczęto tutaj rozmieszczać w roku 2022, ale Majdan Niepodległości to jest miejsce, gdzie się odbywała pomarańczowa rewolucja, to była jej główna arena. I to jest też miejsce rewolucji godności. Ja bardzo dobrze pamiętam to miejsce z roku 2014. Wtedy tutaj, gdzie ja teraz idę, wszędzie były namioty, plakaty, tu było mnóstwo takiej symboliki związanej z miejscami, skąd ci ludzie przyjechali, bo oni przyjechali tutaj z całej Ukrainy po to, żeby pokazać władzom ukraińskim, o co walczą, że walczą o wolność, że oni chcą do Unii Europejskiej, bo wtedy ta rewolucja godności, przypomnę na wszelki wypadek, zaczęła się od tego, że wtedy prezydent Wiktor Janukowycz wycofał się z podpisania umowy stowarzyszeniowej z Unią Europejską. Więc tu było mnóstwo symboliki Unii Europejskiej. Ludzie tego placu, jak przyszli na ten plac, najpierw to byli studenci, studentów pobito i potem ten plac był pełen namiotów. Tych namiotów nikt nie opuszczał, ludzie tutaj po prostu protestowali, odbywały się szturmy. Tam, dokładnie w tamtym miejscu stał Berkut. Może teraz się przejdę w kierunku tej ulicy, bo to też jest bardzo symboliczne. Stał Berkut, były szturmy, próbowano wyrzucać tych protestujących na Placu Niepodległości. W końcu takim punktem kulminacyjnym było to, kiedy snajperzy dokładnie na tym placu zabili ponad 100 osób i ta ulica, w kierunku której teraz idę, dlatego została nazwana ulicą Niebiańskiej Sotni, czyli tej ponad setki ludzi, która tutaj no naprawdę w sercu Ukrainy, w sercu ukraińskiej stolicy straciła życie. Potem Wiktor Janukowycz uciekł z kraju i w rezultacie tych nowych wyborów najpierw prezydentem był Petro Poroszenko, teraz Wołodymyr Zełenski i tak naprawdę to ten Majdan stał się wtedy taką agorą, bo wszyscy przedstawiciele nowego rządu tutaj tam stała scena i przychodzili na tę scenę, żeby powiedzieć, z czym przychodzą do Ukraińców. Oczywiście później odbyły się wybory, ale to naprawdę było tak, przypominało to w tamtym czasie taką agorę, kiedy to tutaj przychodzili wszyscy, którzy chcieli zostać wybrani. Tutaj, gdzie w tej chwili stoją te samochody, jakieś wyciągniki, ciężko mi powiedzieć, co to jest. To jest właśnie ta ulica Niebiańskiej Sotni i ta piosenka Płynie Kacia, kiedy niesiono trumny z ciałami tych osób zabitych na Majdanie. No, za każdym razem, kiedy słyszę tę piosenkę, teraz słyszę ją w uszach, to jest też moment, który przypomina bardzo trudny moment w życiu każdego dziennikarza, bo kiedy chodzi się po miejscu, kiedy zginęło wcześniej tyle ludzi, tutaj widzicie teraz jeszcze taka mała dygresja, barykady, ale to już są barykady z tych punktów kontrolnych, które są w całym Kijowie poustawiane już po 2022 roku, ale tam za moimi plecami widzicie hotel Ukraina, tam przenoszono tych rannych, osoby, które zostały postrzelone i kiedy chodzi się po takim miejscu, gdzie zginęło tyle osób, no to chyba każdemu dziennikarzowi jest w jakiś sposób trudno. Zresztą tutaj teraz chcę podejść jeszcze do takich Takiej wystawy, która właśnie tę historię Ukrainy tutaj opowiada. Tutaj też są różnego rodzaju postulaty, żeby uwolnić jeńców z pułku Azow. To są żołnierze, którzy walczyli o Mariupol i którzy zostali potem wzięci do niewoli, kiedy ten Azowstal, te zakłady metalurgiczne, w których się ukrywali, opuścili, to część z nich, dowódcy zostali wypuszczeni przy negocjacji Recepa Erdoğana, a część z nich cały czas jest w niewoli, więc tutaj teraz weszłam troszeczkę wyżej na tym placu i widzicie tę wystawę. Tam w tle właśnie jest Hotel Ukraina, gdzie zwykle mieszkali dziennikarze, bo kiedy wszystko <laughs> działo się tutaj przed hotelem, no to najłatwiej było po prostu pracować, ale tam była po prostu na dole kostnica, na stołówce. I kiedy na tej stołówce trzeba było z powrotem nagle jeść śniadanie, no to już naprawdę, uwierzcie mi, to nie było proste. No i ja stąd, z tego Majdanu w 2014 roku pojechałam prosto na Krym, który właściwie kilka dni później już był absolutnie pod kontrolą rosyjską. I to był marzec. I to był taki też, to było surrealistyczne doświadczenie, bo tutaj w Kijowie wszyscy dziękowali Polsce za wsparcie, a jak pojechaliśmy na Krym, później też do Donbasu, to tam już nazywano nas banderowcami, Polakami. Polaków nazywano banderowcami. Mówię o tym oczywiście w kontekście tego absurdu, że Polacy mieliby być banderowcami. No ale tak to wtedy wyglądało. To stąd właśnie wyjechaliśmy z tego Majdanu. Później bardzo długo te ulice były popalone, tu leżała kostka brukowa po tych wszystkich szturmach. Teraz już ten Majdan Niepodległości wygląda normalnie, ale myślę, że wielu ludzi, bo naprawdę wiele osób było zaangażowanych w to, żeby dowozić tutaj jedzenie na ten Majdan Niepodległości, że oni to wciąż pamiętają. I zapytałam Ukraińców, których tu spotkałam też, czy oni uważają, że ten 2014 rok był potrzebny, bo ja pytałam wiele razy swoich ukraińskich znajomych o to, czy oni jeszcze raz wyszliby na ten plac, wiedząc, że to będzie miało taki skutek, że stracą Krym, wiedząc, że najpierw wybuchnie wojna w Donbasie, a potem wojna na pełną skalę. Czy nie myślą, że gdyby wtedy, w tym 2014 roku, właściwie pod koniec 2013, oni na tym placu się nie pojawili, czy ta historia Ukrainy nie ułożyłaby się inaczej, być może bardziej pokojowo?
Skoro ci chłopcy zginęli za niepodległość, to ona jest tego warta.
Ale jaka Ukraina to jest dla pana Ukraina wolna i niezależna?
Do tego trzeba by się odgrodzić od Rosji wysokim płotem, żebyśmy nie mieli z nimi żadnych kontaktów.
Tylko jak to zrobić?
To już pytanie do polityków.
W Rosji zawsze były takie imperialistyczne motywy. Zawsze. I Gruzja też się zdarzyła i znaczy, można sprawdzić historię tak zwanej Rosji w mniejszym stuleciu i zobaczyć, ile wojen ona zaczęła. Rosja zawsze taka była.
Це Майдан. Тут багато що нового происходило і
To jest po prostu Majdan. Działo się tu bardzo dużo i jeszcze dużo się zdarzy. I to dobrego.
хорошого.
Na jakie dobre rzeczy pan liczy?
Перемоги
Na zwycięstwo nad Moskalami.
над москалем.
Niczego więcej nie potrzebujemy.
Більш нічого.
Рабом быть для России,
Nie warto być niewolnikiem Rosji. Jesteśmy niezależnym narodem. Mamy swoją kulturę w odróżnieniu od Rosji.
в отличие от России.
Oni są niewolnikami, a my jesteśmy wolni. Wolna Ukraina.
Вільна Украина.
Także ja absolutnie rozumiem, że na Ukrainie nie wszystko jest idealnie. Rozumiem, że nie zawsze podoba się wszystkim zachowanie Ukraińców, którzy zostali w Polsce, że wielu z was zastanawia się, dlaczego, skoro w dużej części kraju można żyć normalnie, dlaczego Ukraińcy do ojczyzny nie wracają. Ale ja jestem zawsze bardzo ostrożna w wydawaniu takich sądów, dlatego że my po prostu nie przeżyliśmy tego, co oni. Po prostu tego nie przeżyliśmy. I uwierzcie mi, że nikt, kto nie spędził dni, tygodni, miesięcy w miejscu, w którym może nawet nie spadają rakiety obok ciebie, ale mimo wszystko musisz się zrywać co drugą, co trzecią, co piątą noc, bo jest alarm. Mimo wszystko żyjesz w tej niepewności, że wiesz, że te rakiety mogą spaść w dowolnym miejscu kraju, to ktoś, kto tego po prostu nie przeżył, nie umie tego ocenić, na ile do tego można się przystosować, a na ile nie można. I oczywiście jest duża część Ukraińców, którzy się do tego przystosowali. Jest duża część Ukraińców, która, może nie duża, ale są Ukraińcy, którzy wykorzystują pomoc humanitarną. Wiem, że jest dużo wspaniałych polskich małych fundacji, które wiozą pomoc do konkretnych miejsc, do konkretnych szpitali, dlatego że nie chcą jej przekazywać przez pośredników, bo nie mają po prostu pewności, czy ta pomoc trafi na miejsce. Ale to są wszystko małe problemy w kontekście tego, jak naprawdę przeogromną cenę każdego dnia tu w Kijowie, czy oczywiście jeszcze w dziesiątki raz, czy w setki raz bardziej bliżej linii frontu, to jest ogromna cena, którą Ukraińcy płacą. No bo wyobraźcie też sobie, a takich ludzi są tysiące. Ludzi, którzy wyjechali z Doniecka, z Ługańska czy z tych okolic.
którzy porzucili swoje domy w 2014 roku, bo wtedy przyszła tam Rosja. Wyprowadzili się nawet na zachodnią Ukrainę, a potem jeszcze raz musieli zostawić swoje domy. To naprawdę nie są łatwe doświadczenia. I ja podziwiam tę tożsamość narodową i ten ich taki super, hiperpatriotyzm, który widać na każdym kroku, widać w szkołach ukraińskich, gdzie byłam, gdzie realizowałam reportaże. To jest coś, co ja mam nadzieję zbuduje w nich to poczucie odrębności, poczucie własnej wartości na lata, bo naprawdę głęboko wierzę, że gdyby nie to ich poczucie właśnie odrębności, gdyby nie ta nienawiść do Rosji, która się w nich zrodziła po roku 2014, gdyby nie to, że oni wtedy otworzyli oczy, to Kijów prawdopodobnie dzisiaj może i żyłby już tak samo normalnie jak teraz, ale te flagi z pewnością nie byłyby ukraińskie, tylko rosyjskie. To ich poczucie tego, że oni walczą o swój naród, walczą o swoje być albo nie być jako narodu, to spowodowało, że te rosyjskie wojska nie stoją w tej chwili pod polską granicą i to jest coś, czego nie da się po prostu nie docenić. I tymi swoimi refleksjami chciałam się z wami tutaj jeszcze podzielić, przypominając to, co mi powiedzieli ukraińscy dziennikarze, jak ich zapytałam, moi przyjaciele ukraińscy dziennikarze, jak ich zapytałam o ten rok 2014, że Ukraina dostała tę niepodległość w 1991 roku, ale że za niepodległość płaci się krwią i że oni w ten sposób do tego podchodzą, że to jest ta danina krwi, którą oni muszą ponieść po to, żeby być tak naprawdę niezależnym państwem i niezależnym narodem, żeby mogli żyć jako wolni ludzie. Brzmi znajomo, prawda? Mam na myśli polską historię. No to Ukraińcy to przeżywają tu i teraz, nawet jeżeli te okoliczności, kwiatki i słońce trochę was w tej chwili mylą.
Partnerem głównym kanału Zero jest rockejobs.pl, gdzie wybierasz spośród tysięcy ofert pracy. Od teraz także dla kierowców, gastronomii i ochrony zdrowia.
Partnerem programu jest XTB, właściwe miejsce dla Twoich inwestycji. xtb.pl.
Kliknij w jeden z polecanych filmów, aby obejrzeć najlepsze produkcje kanału Zero.